A teraz przygotuję nagranie dla policji. Nagranie poczty głosowej. Poczta głosowa. 14 wiadomości. Dzwonimy.
Twoja skrzynka jest pełna. Masz 14 nowych wiadomości. Wiadomość od numeru 7, 19 maja o godzinie 11:03.
Debil.
Celebrando la memoria
Wspominając Twojego zbawczą mękę Twojego Syna, Jego śmiertelne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz
della sua mirabile nell'attesa
Znowu nabijanie się z religii.
czekając na Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlitw
ti offriamo questo sacrificio.
tę żywą i święcą ofiarę.
Guarda con amore
Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas
della tua Chiesa della
Jakieś religijne.
pojednałeś ze sobą.
E a noi che
Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna
corpo e del sangue di tuo Figlio, dona pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo
i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie.
Dobra, mam dosyć czegoś.
Wiadomo 19 maja o godzinie 10:55.
Danielku, wstajemy. Idziemy do pracy. Danielku, do pracy idziemy. Koniec siedzenia w domu. Idziemy do pracy, kapitano. Do roboty. Renty już nie ma, renty nie będzie, wstajemy. Kapitano kapitański, do roboty, na kasę w Kauflandzie idziemy. Kapitano, renta ci się nie należy. Oddaj rentę, oddaj rentę, gnoju, oddaj rentę. Idziemy pracować. Kapitano, wstajemy, pobudka, idziemy pracować.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru T 1:54.
Czemu mnie pan tak dotykał? Czemu? Ja sobie nie życzę, żeby mnie pan tak dotykał.
Co za debil.
Rozumie pan? Przedwczoraj mnie pan tak dotykał. Tam gdzie nie trzeba.
Słyszy pan? Niech pan mnie już nie maca tak. I mam tylko 15 lat. To, że już jestem legalna, to nie znaczy, że panem chcę uprawiać fetysze seksualne tam pan. Proszę mnie tam już więcej nie dotykać. Danielu, nie dotykaj mnie. Nie rób mi mre, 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 mre.
Co za debil.
Nie wolno tak, Danielu. Nie wolno. Pamiętaj, że to jest grzech ciężki i będziesz pozbawiony tronu niebieskiego. Danielu, Danielu, koniusz zwalony. Nie dotykaj mnie tam więcej, zrozumiałeś? Ja sobie tego po prostu nie życzę. Mam 15 lat. Nazywam się Sylwia Kulesa. Nie życzę sobie, żebyś mnie tam dotykał. Rozumiesz, Danielu? Ostatnio jak byłam w Łowiczu, bardzo mi się spodobałeś. I chyba czujesz to samo do mnie. Ale potem zaprosiłam cię do mojego domku i zacząłeś odwalać głupoty.
Co za psychol.
Przyszedł Pogorzała się na balkonie, na Starzyńskiego 6. Nieładnie tak, Danielu. Potem mnie wykorzystaliście seksualnie. Robiliście swoje fetysze. Pawełek klepał w dupkę, Pogorzała masował po plecach. A ty waliłeś konia w łazience przy koledze. Lubisz widocznie chłopców, Danielu. Mojego syna też zacząłeś dotykać i robić mu nagie zdjęcia, jak był pod prysznicem. To jest, Danielu, karygodne. Zostanie to zgłoszone do ECBU Polska Łowcy Pedofilii. Ostatnio ich kopałeś na live'ie, nie pamiętasz? Zaraz ci ich dam do telefonu.
Dzień dobry, tutaj ECPU Polska, łowcy pedofilii. Czy rozmawiamy z panem Danielem Pastynacim, podejrzanym o pedofilię oraz uprawianie stosunków seksualnych z małoletnimi? Prosimy się skontaktować z najbliższą jednostką komisariatu policji. Z poważaniem biskup Józef Zawitkowski.
Co za debil, no.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. Aby wiadomość od numeru maja o godzinie 1:52.
Niewinna uciecha wchodzi mi do domu. Niewinna uciecha przeszkadza mi w pracy.
Do roboty gnoju, do roboty gnoju się weź, byś żerował na nas, mych podatnikach, byś brał co chwilę nielegalną rentę i chodzisz do Kauflandu. Badu, badu, badu już przeglądasz, albo Pornhuba, czy tam RedTube'a. Na Erodejcie mamy konto, Daniel Pastenaci. Kapitano, kiedy będzie niewinna uciecha? Kiedy mi Kościół będzie wchodził z buciorami w naszą sferę intymną? Tutaj biskup Zawitkowski, którego zabiłeś, pamiętasz mnie, kapitano? Biskup Józef Zawitkowski, zabiłeś mnie. Już nawet o tym w Licheniu mówią, że mnie zabiłeś, co zabiłeś.
Witam Was w drugiej części filmu 20.
Danielku, przykazanie szóste, nie cudzołóż. Nie wolno dotykać się po miejscach intymnych. Pamiętaj o tym, Danielku. O Danielku, Danielku. Będzie znicz pod drzwiami. Kapitano, kapitano, niewinna uciecho, niewinna uciecho.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. Aby odsłuchać wiadomość od numeru 5 1 0 6 7 8 0 3 6, wysłana 18 maja o godzinie 1:44.
Za biurkiem jest nielegalny nasłuch służb. Za biureczkiem jest nielegalny nasłuch służb. Czemu nielegalnie nasłuchujesz służby, Danielu? O Danielu, Danielu.
Zamordowałeś orzecznika w ZUS-ie, zabiłeś kanarka i szerszenia. Biedni są twoi sąsiedzi, gdy walisz konia w nocy. Danielu, Danielu, koń już zwalony, w niedzielę po kościele. Danielu, Danielu, koń już zwalony, był już w niedzielę po kościele. Danielu, Danielu, konik już zwalony, koń już zwalony na Starzyńskiego 6. Zwalony, zwalony, technik z Wektry, ma czas do 20, potem będzie wpierdol. Jak tylko się wkurwie, to cała agresja idzie. Właśnie mi wrzuciło film zwywać, jak ja tego nienawidzę. Kiedyś w końcu komuś zajebie i to porządnie. Sąsiedzi się znowu nasłuchali. Torebka termiczna od PB Gemius, świetna też do wynoszenia czegoś. Udało mi się już wielokrotnie przetestować. W łeb dostaniesz za to, skończysz jak Zbyszek z rozwaloną czachą. Zaczynam tracić kontrolę nad sobą. Wrzeszczę w niebogłosy na Kościół Boga czy policję. Koń już będzie zwalony w ZUS-ie, o ZUS-ie w grobie Zawitkowskiego.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. Aby wiadomość od numeru 0 3 6 wysłana 18 maja o godzinie 1:39.
Kapitano, będzie niewinna uciecha po kościele w niedzielę. Czy już właśnie, kapitano, czy była dzisiaj niewinna uciecha? Była dzisiaj niewinna uciecha i czy Kościół ci wchodził z uciechami w sferę intymną? <laughs> Była dzisiaj niewinna uciecha po kościele. Byłeś dzisiaj w kościółku, Danielu. Pamiętaj, że cały czas biskup Zawitkowski czeka w konfesjonale na ciebie. Wyspowiadaj mu się z grzechów ciężkich szóstego przykazania, nie cudzołóż.
Niewinną uciecho po kościele w niedzielę. Niewinną uciecho na Starzyńskiego 6. Danielu, Danielu, wyrywasz dupy z Łowicza. Badu, badu, badu już przeglądasz w poszukiwaniu dupeczek. Samych chłopców masz znajomych na tym twoim pseudo Facebooku. Lubisz małe dzieci, lubisz się onanizować.
Ale pomówienia, co za debil.
Jesteś na kamerkach na pomarańczowej stronie. Codziennie wieczorem od 22:30 po live'ie z widzami walę sobie konia. Walę konia i dochodzę do Sylwika podróże. O Sylwio, o Sylwio, o Sylwio podróże. O Sylwio, zbaw nas niewinną uciechą.
Starzyńskiego.
17 maja o godzinie 2:01.
Niewinna uciecha. W niedzielę na niedzielę po kościele palę konia do Sylwika podróże.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. Aby odsłuchać poprzednią wiadomość od numeru 5 1 0 6 7 8 0 3 6, wysłana 17 maja o godzinie 1:31.
Biskup Zawitkowski długo nie pożył. Zabiłeś go swoim konikiem. O Sylwio, o Sylwio, o Sylwio podróże.
Ale głupol.
Wymasuj mi Freda, wymasuj mi Freda. Niewinną uciechą miej nas w opiece.
Nieleczników w ZUS-ie miej nas w opiece. O Matko Boska, zwalona miej nas w opiece. Niech piorun rąbnie w Kaufland i zaświeci dla pana Gajewskiego. Niech wszyscy powstaną z grobu i odśpiewajmy mu.
To się denerwuje.
Amen. Niech renta będzie pochwalona, niech renta będzie błogosławiona. Niech spłuczka będzie święta, niech kanarek spoczywa w pokoju.
Co za pomówienia, co za pomówienie.
Pogrzeb odbędzie się dnia 25 maja.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. A wiadomość od numeru 5 1 0 6 7 8 0 3 6 wysłana 17 maja o godzinie 1:28.
Pomódlmy się za świętej pamięci kanarka, którego w dniu 17 maja zamordował Daniel Pastenaci oraz jego współpracownica i dziewucha Joanina Cieśli.
Tylko Darek żyje przecież.
Pomódlmy się za biednego kanarka. Biedny kanarek został zabity.
Co za debil.
Zabiłeś kanarka wraz z biskupem Zawitkowskim.
Ale psychol.
Biskup za...
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. Aby odsłana 15 maja o godzinie 2:16.
Kapitano, jest 2:14. 15 maj. Do 1 czerwca pozostało 16 dni. Chciałem cię poinformować, kapitano, o Daniel Renta Pastenaci, Łowiczak, Danpas, czy jak tam wolisz, że będę 1 czerwca w Łowiczu.
Czy chcesz mnie, czcigodny Danielu, zaprosić na kawkę, abyśmy mogli porozmawiać na tematy biskupa Zawitkowskiego oraz niewinnej uciechy? I będą, Danielu, jak mnie nie wpuścisz, łowickie igraszki domofonowe. I będzie coś pod drzwiami zostawione też.
Policja będzie.
I będą karteczki na ulicach Łowicza. No i każdy się dowie, kto tak ciebie bardzo lubi. Tak bardzo cię uwielbiają.
<laughs>
Twoi obrońcy czcigodni. Będzie napis, a po kościele będzie niewinna uciecha. Myślnik Daniel Pastynaci. I co sobie, Danielu, o tobie ludzie pomyślą? Więc skończ pierdolić głupoty, bo to serio, na nic ci nie wyjdzie. I kapitano, informuję cię tylko, że będę cię słuchał z uwagą i z poświęceniem. Jak będziesz mnie nagrywał i robił mi zdjęcia. Może zrobisz live'a, jak ja tam będę, bo tak o wieczornych porach to tam nie będę, bardziej takich wczesno, może późno porannych tam będę. Co ty na to, kapitano, czy może chciałbyś zrobić live'a i fanom pokazać, jak to jest żyć na Starzyńskiego 6 przez 21.
Policja przyjedzie, będziesz miał kłopoty.
Może zrobisz live'a, Danielu. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do polubienia strony Pastynaci Fani i w Boże Ciało będzie niewinna uciecha.
Aby oddzwonić do nadawcy ze swojego numeru telefonu, wybierz 1. Aby odsłuchać wiadomość od numeru 5 6 wysłana 15 maja o godzinie 2:01.
Kapitano, oglądałem przed chwilą twojego live'a.